Witamy serdecznie w 15. odcinku podcastu z perspektywy. Z tej strony Zosia.
Maja, cześć.
Lubię liczbę 15.
Wiem, że lubisz liczbę 15.
Wszystko jest związane z 15 w moim życiu.
Tak. No.
Więc tak jakoś sentymentalnie podchodzę do tego odcinka, do tej liczby.
Okej.
Mimo że nie są aż tak one ważne w moim życiu, to ta akurat <laughs> jest. No ale o czym dzisiaj będziemy rozmawiać? Będziemy dzisiaj rozmawiać o rzeczy, która jest absolutnie obecna w naszym życiu, szczególnie podczas naszych podróży, wyzwań i tak dalej, i tak dalej. Mowa tu o kempingach oraz o nocowaniu w namiotach i na wszelkiego rodzaju polach namiotowych. No ale przede wszystkim najważniejsze pytanie, jakie zadają nam ludzie, dlaczego my to w ogóle robimy i dlaczego wybieramy właśnie taką formę nocowania, podróżowania? Maja. <laughs>
O nie, kocham to. Ogólnie pomijając kwestie finansowe, to zacznę w sumie na końcu, że to jest zawsze tańsza forma, ale ten sam fakt po prostu przygotowania takiej swojej własnej przestrzeni. Pamiętam, jak pojechaliśmy na Podlasie i też spaliśmy pod namiotami i my zrobiliśmy sobie z dziewczynami <laughs> taki super, super namiot, lampeczki i tak dalej, więc mi się po prostu podoba ta forma chociażby stwarzania własnej przestrzeni namiotowej, jakkolwiek to teraz nie brzmi, ale w ogóle sam fakt przebywania na zewnątrz w takim odczuciu, że trochę wracasz do korzeni.
Mhm.
Wiesz, o co chodzi?
Tak.
Takie właśnie...
Śpisz trochę mniej pod dachem.
Tak, <laughs> no trochę tak.
<laughs>
Czujesz większy chłodek, ale to jest takie przyjemne właśnie w letnie noce. To jest w ogóle coś pięknego, przyjemnego.
Mhm. No mieliście wtedy akurat bardzo dobrą zawodniczkę w namiocie, Anię, która faktycznie dba o takie względy wizualne pól namiotowych i ja też miałam okazję z nią kiedyś być pod namiotem, gdzie zabrała do walizki lampki, co było absolutnie tak, przeurocze po prostu, bo faktycznie to nastraja jeszcze bardziej cały klimat tego wydarzenia.
Mhm. To jest słodkie. <laughs> Tak.
Zdecydowanie. Myślę, że jakby w ogóle połączenie z naturą i bliskość z nią, pomijając już też fakt, nie wiem, ilości owadów, siana wewnątrz namiotu, ale sam fakt tego, że tak, raczej idziesz spać tak naprawdę ze zachodem słońca, budzisz się ze wschodem, bo często robi się w namiocie tak ciepło, że nie jesteś w stanie z tego powodu po prostu wytrzymać w nim dłużej.
Nie, to... Absolutnie nam to już nie przeszkadza. Mhm.
Robi się już bardzo, bardzo jasno, więc siłą rzeczy się po prostu budzisz. Docierają do ciebie odgłosy lasu, odgłosy natury, jak chociażby śpiew ptaków, pianie koguta i innych takich rzeczy. W zależności od tego, gdzie się ulokujesz. Ja myślę, że tak, że to nas tak mega sprowadza, uziemia, dosłownie w jakiś sposób.
Ziemię.
Ma to jakiś swój wyjątkowy wymiar, bo przecież na co dzień śpimy pod dachem. Na co dzień śpimy w domach, mieszkaniach, innych miejscach, a to jest w jakiś sposób taka nowa wersja bogactwa, ekskluzywności w jakiś sposób. Właśnie jakby na co dzień jesteśmy tak bardzo, wiesz, otoczeni
Tak.
tą dużą ilością rzeczy, tym jakby byciem w tym komforcie takim fizycznym, w tej wygodzie, że faktycznie to w jakiś sposób jest luksus, że nagle schodzisz totalnie na ziemię.
<laughs> No, to zgodzę się z tym.
Tak.
Mhm.
No bo jakby co to za problem jechać do jakiegoś budynku oddalonego kilkaset kilometrów od naszego domu, a jednak rozbić ten namiot i właśnie tak jak mówisz sama, stworzyć tą przestrzeń dla samego siebie i całych, no, dla wszystkich osób, z którymi <laughs> obozujesz w danym miejscu.
No tak. Po swojemu. Mhm.
Jest to coś niezwykłego. Dla mnie też jest to element skupienia się naprawdę na bardzo podstawowych rzeczach, na takich małych czynnościach, które nas mega nastrajają. Tak naprawdę no, nie masz zbyt dużej ilości możliwości robienia różnych rzeczy. Idziesz rano się wykąpać, rozbijasz namiot, gotujesz sobie jakieś jedzonko na palniku, rozkładasz jakiś taki piknik powiedzmy i po prostu biesiadujesz przed tymi namiotami w tym obozie, na tym polu namiotowym.
Mhm.
Jest to swego rodzaju jakby jedyne możliwe zakończenie. Okej, możesz iść do namiotu i poczytać sobie książkę, ale też jakby no jest ciężko, jeśli chodzi o oświetlenie, jakby też ciężko o prąd, więc jakby włączanie jakiegokolwiek serialu nie ma trochę sensu. Potem się bujasz z tymi powerbankami i innymi rzeczami. A to właśnie sprawia, że tak trochę się jakby odłączasz od tych wszystkich rzeczy i skupiasz się na człowieku, na naturze, na tym, że właśnie fajnie się wyspać, bo przecież tak rano się wcześniej obudzisz.
To prawda. Mhm.
I to ma jakiś swój taki wyjątkowy, wyjątkowy wymiar. Szczególnie w połączeniu z latem.
Tak. Mm. Trzeba jechać jeszcze raz na namiot. <laughs>
Absolutnie. Myślę, że to jest nie pierwszy i nie ostatni raz w tym sezonie, kiedy ten namiot po prostu rozbijemy. Myślę, że jakby już za kilka tygodni nas czekają kolejne namioty w naszej podróży do Skandynawii.
Tak. A, tak.
No ale właśnie, dla mnie też jest w sumie trochę element pracy. <laughs> Ja bardzo często śpię w namiotach z racji tego, że śpię w pracy, w górach, w różnych częściach tego świata.
No tak.
I nigdy nie zapomnę tego, jak przyzwyczailiśmy naszego psa do spania w namiocie. Zaczęliśmy od spania wewnątrz. Rozłożyliśmy namiot w dużym pokoju, żeby no jakby miał on możliwość wchodzenia, wychodzenia i gdzieś tam większej ilości zapachów wspólnych, żeby się troszeczkę mniej bał, trochę bardziej oswoił. I to też było dla mnie bardzo ciekawe, bo ten namiot w końcu zamknęliśmy, a ja dostałam ataku paniki w nocy, nie do końca wiedząc, o co chodzi, w ogóle czemu ja czuję duży dyskomfort w tym namiocie. Przecież ja zawsze w nim śpię właśnie na wyprawach, czy to na jakichś tam prywatnych wyjazdach. I nie wiem, czy to było tak mocno, mocno zakorzenione we mnie, że właśnie to jest element mojej pracy i nie wiem, by to wzbogaca ilość kortyzolu we krwi. <laughs> Że tak się zestresowałam, że po prostu musiałam z tego namiotu wyjść w środku nocy i uciec do sypialni.
Ojej.
No byłam w dużym szoku, że w ogóle pies dalej spał, w ogóle miał gdzieś moje zachowanie.
A piesek na to zareagował? Okej, czyli szybko przyswoił.
Tak, pies ogólnie nie ma absolutnie z tym problemu, więc jakby super, <laughs> była większa próba dla mnie niż dla niego. <laughs> Więc jakby spanie w namiocie w pokoju nie jest dla mnie dobre. <laughs> <laughs> Jak się okazało, koniec końców. Ale w przestrzeni natury jak najbardziej akceptowalne dalej, sprawdzone. Mogę to robić za pieniądze i nie za pieniądze. <laughs> Że tak powiem wprost.
Okej.
Tak, no dobra, a na przykład co powiesz o tym, czego potrzebujemy? W sensie to są takie niezbędne rzeczy, Maja.
Na pewno śpiwór. Śpiwór się przyda. My też tutaj jeszcze wracając do wyprawy rowerowej, ja na przykład założyłam od razu, że będzie ciepło. Że i w nocy, i w dzień będzie ciepło. I Zosia w pewnym momencie mnie pyta, Maja, wziąłeś kurtkę? A ja mówię, po co?
Chodziło konkretnie o puchówkę, nie?
Tak, puchówkę, tak, puchówkę. Fakt faktem, no wzięłam ją, jakoś odkopałam z czeluści mojej piwnicy jakąś puchową kurtkę. Szczerze nie przydała mi się jakoś bardzo w nocy, bo nie było faktycznie źle, ale bardziej mi posłużyła jako taka poduszka, więc w sumie zawsze ją mieć warto, że tak powiem.
Mhm, mhm.
Już niekoniecznie właśnie zakładając ją na siebie i śpiąc w niej, bo to też nie jest jakiś duży komfort, jak jest się tak obładowanym warstwowo w ubrania, jeszcze do tego namiot, przepraszam, śpiwór i czujemy się jak w kokonie, więc poruszanie się podczas snu jest bardzo trudne i nieprzyjemne. No to tak jak mówię, może posłużyć albo właśnie jako taka mata dodatkowa pod plecy czy pod nogi, tak żeby po prostu nie odciągnęło to zimno od ziemi. Albo właśnie jako taka poduszka. Po prostu myślę, że takie...
Jest to rzecz uniwersalna.
Tak, <laughs> tak jak słychać.
Czy też na przykład jak idziesz do toalety, czasem jest tak wietrznie, jesteś bardzo rozgrzana, więc fajnie na siebie coś zarzucić, żeby faktycznie się nie wychłodzić i nie przeziębić przy okazji, zdecydowanie.
A to tak. Nie przeziębić, nie Mhm.
No i karimata jakby też <laughs> opcji tysiące.
No to też. To była super opcja. To była super opcja, jeśli chodzi o nasze wyprawy. I jest wciąż.
<laughs>
<laughs> Także to na pewno. Nie wiem, w twoim przypadku też była jakaś poduszka taka dmuchana, prawda? No to też
Tak, ale ja użyłam ją raz. <laughs> I zapomniałam o niej.
Tak, no w moim przypadku po prostu sprawdza się albo właśnie ta kurtka, albo jakbyś takie organizery.
Tak, na kurtce, dokładnie.
Zawsze jak mam władowane tam ubrania, to po prostu wyglądam jak taka mała kwadratowa poduszeczka, więc zawsze też się sprawdzają.
Mhm.
No czołówka. Myślę, że też jest taka niezbędna właśnie, czy to kwestie wychodzenia w nocy na <laughs> nocną toaletę, albo właśnie zawieszenie ją sobie tak na czubku w namiocie, na środku namiotu, żeby była jakaś poświata po prostu, żeby cokolwiek znaleźć, wiadomo, w namiocie.
Mhm.
Co tu jeszcze takiego się przydaje? Takiego niezbędnego. W sumie jakoś tak...
Namiot.
No namiot, no wiadomo, no jak już jesteśmy, no jak już rozmawiamy tutaj o wnętrzu namiotu, no to tak.
<laughs> Tak.
Namiot się przyda, nie? <laughs>
Tak. No wiadomo, jakby tutaj już mówimy o rzeczach chyba ekstra, jak Nie wiem, palnik.
No tak, to no, czasami zdarzają się jakieś mikrokuchnie na campingach, ale to w sumie jest rzadkość, więc w sumie też...
Najczęściej zdarzają się czajniki i to w sumie coraz częściej, co mnie bardzo cieszy, no bo faktycznie zrobienie sobie jakiegoś ciepłego napoju, zalanie sobie czegoś, jakichś tam posiłków, które coraz częściej są dostępne i są o dobrym składzie, można sobie zalać, ale faktycznie jakby palnik daje nam ogromną niezależność, tak jak wspominałyśmy w odcinku o rowerach, to możemy sobie gotować tak naprawdę gdzie tylko chcemy, o której porze tylko chcemy i ogranicza nas tylko po prostu ilość butli i gazu w butli, więc to jest super wygodne.
Tak.
Dodatkowo jakieś, wiadomo, sztućce, jakieś kubki metalowe, jak najlżejsze rzeczy składane, tutaj się też bardzo, bardzo, bardzo przydają. Fajnie, wiadomo, mieć jakiś, nie wiem, scyzoryk, coś takiego, co nam pomoże ogarnąć cały teren dookoła.
Mhm.
I takie rzeczy po prostu ogólnokempingowe. Raczej nie bawimy się tutaj w jakieś ekstra stoły, krzesła, no szczególnie <laughs> kiedy jedziemy po prostu rowerami czy w jakiś inny sposób, no to jest to totalnie zbędne i nie mamy tu miejsca. Ale nawet jak jedziemy autem, to raczej też omijamy te rzeczy, korzystamy raczej z publicznych po prostu miejsc, jakichś takich wiat.
Tak, o tyle dobrze, że te campingi coraz bardziej jakby inwestują właśnie w takie przestrzenie, gdzie można faktycznie sobie usiąść tak swobodnie właśnie przy jakimś stoliku i nas też to ogólnie spotkało podczas wyprawy rowerowej, także nie było źle. Albo po prostu wykorzystałyśmy matę, na której spałyśmy, po prostu żeby tam sobie usiąść i reszta rzeczy po prostu była obok.
Mhm.
Więc to też jest okej jak najbardziej.
Mhm. Tak, dokładnie. I no właśnie, jakby to jest super, że te campingi się mega rozwijają i jakby całe zaplecze kempingowe naprawdę mocno rusza w dobrą stronę. Nie tylko w Polsce, no wiadomo, na całym świecie, w Europie, tutaj to już w ogóle świetnie hula. Ale na przykład masz jakieś takie konkretne specyfikacje tych przedmiotów, jakby na przykład funkcje, na które zwróciłabyś uwagę, na przykład kupując taki sprzęt w przyszłości. Nie wiem, to jak wygląda śpiwór, to jak wygląda karimata, jaka jest konkretna, jak wygląda namiot, jak wygląda palnik, jak wygląda bla, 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 wiele rzeczy, jakby takie konkrety, takie wiesz.
<laughs> No myślę, że na pewno zwrócimy na to uwagę i Zosia tutaj akurat miała super namiot, który też się nie nagrzewał, więc to jest super plus, bo nie budziłyśmy się no po prostu z opuchniętymi twarzami.
Mhm.
<laughs> Nie budziłyśmy się w saunie, było tak przyjemnie i dlatego też w nocy nie odczuwałyśmy właśnie z drugiej strony, nie odczuwałyśmy jakiegoś większego zimna, przynajmniej tak mi się wydawało, nie wiem jak u ciebie.
Nie budziliśmy się w saunie, nie? Tylko faktycznie było naprawdę... Mhm.
<laughs> Więc to jest super plus, że te namioty mają teraz taką fajną funkcję.
Tak. Żeby faktycznie to jest system black and white, gdzie faktycznie jakby biała powłoka z zewnątrz sprawia, że on się nie nagrzewa.
Tak.
Co więcej, na tyle jest dobrze stworzony, że no to światło słoneczne nie wpada tak szybko i zawsze mam takie momenty trochę zawahania, która jest godzina, jak się budzę, myśląc, że o Jezu, jest pewnie jakaś późna godzina nocna, ja się obudziłam za wcześnie.
Mhm. Tak, bo jest cały czas ciemno. <laughs>
Nagle się okazuje, że jest jakaś 9:00, 10:00, a po prostu tak dobrze jest zaizolowany świetlnie, że nic nie wpada do wewnątrz.
Tak. Więc to jest naprawdę fajny, fajny aspekt tego namiotu.
No śpiwory też, no wiadomo, żeby były trochę tej lepszej jakości, no nie byle jakie, bo jednak no, nie chcemy tutaj się załatwić po prostu i wyziębić naszego organizmu.
Mhm. Mhm.
Także też myślę, że to jest warte inwestycji.
Tak, no dostosowanie po prostu termiczne też trzeba gdzieś tam ocenić, oszacować indywidualnie, kiedy najczęściej będziemy z nich korzystać, w jakich warunkach.
Mhm. Tak.
Dla mnie na przykład taką podstawą w śpiworze jest to, żeby miał on kaptur, <laughs> żeby to była mumia, a nie taki zwykły wciągany śpiwór, żeby faktycznie zaizolować sobie gdzieś tam głowę i móc się bardziej opatulić, no bo jednak nawet jeżeli jest lato i jest naście stopni w Polsce, <laughs> jest w lato, to gdzieś tam łatwo przeziębić się zatoki, mieć, nie wiem, ból gardła rano i katar, więc jest to szczególnie ważne.
Mhm. Tak, tak. Mhm. Mm. To na pewno.
A karimata wolisz jaką? Dmuchaną czy taką rozkładaną?
Wiesz co, ta rozkładana jakoś tak, znaczy tak, ta harmonika nie dość, że właśnie nie zabiera dużo miejsca w przewozie, to myślę, że też się sprawdza jak najbardziej właśnie w namiocie.
Ta harmonika.
No nie wiem, nie korzystałam w sumie z tej dmuchanej, ale jakoś nie jestem fanką chociażby dmuchanych materacy, to już jest taka konieczność, więc ja stwierdzam, że ja wolę totalnie takie twardsze powierzchnie, więc ta karimata jak najbardziej się sprawdziła.
Mhm, no zdecydowanie, jakby ona jest bardzo wygodna, bo ona się nie roluje, tylko po prostu w harmonikę się składa, ma fajne wypustki, więc też daje większy komfort.
Tak, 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 tak. Tak. To jest taka trochę forma masażu.
A dobra, tak, dobra izolacja.
<laughs>
No niestety dmuchana, wiadomo, jest super wygodna, bo jest o wiele, wiele mniejsza i da się serio schować naprawdę w bardzo małą przestrzeń, jest trochę jak taki, ja się zawsze śmieję, jak taki piórnik szkolny.
Mhm.
Łatwo ją się da po prostu wypompować i złożyć, no ale trzeba ją po prostu ją nadmuchać. I czasem też na powietrze ujdzie w nocy, wiadomo, chociaż jest wygodna. Jakby nie narzekam i bardzo ją lubię, dużo już z niej korzystałam, no bardzo dużo. <laughs> Więc dobrze izoluje i w ogóle jakby też się świetnie sprawdza, ale faktycznie jeżeli mam możliwość, to raczej biorę tą harmonikę, bo jest po prostu o wiele wygodniejsza w użyciu, szybsza w rozłożeniu i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Jeżeli nie muszę, nie wiem, zwracać uwagi na miejsce aż tak bardzo. Jeśli chodzi o jakieś inne rzeczy, myślę, że to jest już serio mega dobór indywidualny i gdzieś tam każdy odkrywa swoje rzeczy.
Mhm.
Z takich fajniejszych albo trochę mniej przydatnych rzeczy, które ja uważam, że bardzo warto posiadać, na przykład hamak. Fajnie mieć hamak i sobie rozwiesić między drzewami i pobujać się, może nawet spać w nim, jeżeli mamy super dobry śpiwór i wiemy, że noc nie będzie, nie wiem, deszczowa, nie będzie zimna, to sobie w tym hamaku się pobujać.
Tak.
I tak naprawdę no jakby w ogóle wiele, wiele, wiele sklepów sportowych nam umożliwia wyposażenie tego campingu na 150%. Jest coraz więcej nowszych opcji i to już tylko zależy od nas właśnie jak podróżujemy, czy podróżujemy pieszo, rowerem, autem i mamy po prostu tego miejsca tak naprawdę niezliczoną ilość.
Ekstra. Ja jeszcze z takich indywidualnych polecajek, chyba trochę też około kempingowych, bardzo polecam aplikację Park for Night. Jest to międzynarodowa aplikacja, która umożliwia nam bardzo łatwe znalezienie wszelkich kempingów. Często dostaję pytanie w ogóle, jak te kempingi znajdujemy. No to właśnie tak. <laughs> Wystarczy określić gdzieś tam teren, który nas interesuje, kliknąć wyszukaj i od razu nam się ładują wszelkiego rodzaju parkingi, jakieś wiaty, tak, pola namiotowe, jakieś fajne miejsca z widoczkami.
No, tak. Punktowe.
Najczęściej jakby opisują te miejsca osoby z całego świata, więc mamy bardzo wiele opinii w różnych językach. Jakieś tam podstawowe informacje, kiedy camping jest czynny, ile mniej więcej kosztuje nas doba, ile jest miejsc w ogóle parkingowych na tym kempingu itd., itd. Jest to super wygodna aplikacja i naprawdę od razu widzimy zdjęcia, czy jest tam zaplecze sanitarne, czy można tam przyjechać z psiakiem. Tutaj już wszystkie indywidualne kwestie można sobie, że tak powiem, ogarnąć i ja z niej korzystam tak naprawdę na całym świecie, jeżdżąc we wszelkie miejsca i właśnie poszukując niekoniecznie samych parkingów, ale właśnie jakiegoś fajnego spotu na zrobienie sobie jedzonka, jakiejś fajnej wiaty w lesie, albo jakiegoś fajnego parkingu na jakąś taką noc na dziko.
Mhm.
Oczywiście w miejscach, gdzie to jest po prostu dozwolone i legalne. Więc tutaj serdecznie tak.
Tak, super opcja. Jakby nie miałyśmy większego problemu ze znalezieniem kempingu, także.
Nigdy tak naprawdę. I w sumie na każdym kempingu było miejsce, albo miałyśmy zawsze w zanadrzu kilka kempingów.
Tak.
Byliśmy w stanie oszacować, ile kilometrów nam brakuje, albo w jakiej przestrzeni, nie wiem, się nie znajdować, <laughs> żeby nie utknąć bez kempingu.
Tak jest.
I serio jest to super wygodna sprawa. No i tak samo, jeżeli tutaj mowa o kempingu, bardzo polecamy jedzenie na zewnątrz i gotowanie na zewnątrz. Zresztą stworzyłyśmy o tym rolkę i cały cykl planujemy stworzyć, jeśli chodzi o gotowanie na świeżym powietrzu w naturze. I jest to coś, co nas mega nastraja.
Mhm. Tak, lubimy to robić. Lubimy to robić, sprawia to nam ogromną frajdę i jest dodatkowym takim zdrowym aspektem.
Tak, absolutnie.
W zasadzie.
Więc tym bardziej bardzo polecamy i to też nam, mam wrażenie, że daje o wiele większe poczucie pewnego rodzaju przygody, nie wyjeżdżając zbyt daleko.
Mhm.
Serio możemy sobie wynaleźć jakiś camping w niedalekiej okolicy naszego domu, wybrać się tam na weekend albo w wolnym czasie na jedną noc i serio poczuć coś niesamowitego, trochę odciąć się od tych standardów codzienności, niekoniecznie wybierając się na drugi kraniec świata, a naprawdę wydamy bardzo, bardzo, bardzo mało.
Tak. No i tak jak mówię, będzie fun, bo wspólne gotowanie jest zawsze, zawsze fajne, przyjemne.
Tak, jeżeli wcześniej tego nie próbowaliście, to serio spróbujcie.
Zawęża relacje.
Wiadomo, że zawsze fajnie wybrać się z osobą, która bardziej ogarnia temat i będzie bardziej zaangażowana i też jakby przygotowana na pewne kwestie, ale jeżeli nie macie takich osób, to w ogóle nie ma co się ograniczać.
Mhm.
I eksplorujcie to indywidualnie, poszukujcie fajnych kempingów, a jeżeli takie fajne znajdziecie, to dajcie nam znać, z chęcią przetestujemy na własnej skórze.
Mhm.
Jedźcie na kempingi po prostu.
Tak.
<laughs> Motto tego odcinka.
Motto. Totalnie.
Tak, olejcie hotele na jakiś czas.
15. odcinek. Tak.
Dokładnie.
Szczęśliwa piętnastka Zosi.
Dokładnie. Tym bardziej, że zaczynają się wakacje, okres letni, więc w sumie nie ma lepszego czasu niż właśnie ten.
<laughs> Tak. To co?
Dziękujemy.
Dziękujemy i do następnego.
Odcinka.